Dzień dobry. Nazywam się Stanisław Skulimowski. Jestem pracownikiem Katedry Informatyki Wydziału Elektrotechniki i Informatyki Politechniki Lubelskiej. Prowadzę zajęcia dydaktyczne obejmujące takie tematy jak obiektowe projektowanie, wdrażanie i eksploatacja systemów informatycznych, a także zajęcia obejmujące grafikę komputerową i bazy danych. Ze strony naukowej zajmuję się takimi zagadnieniami jak algorytmika, wirtualna rzeczywistość i również grafika komputerowa. W ramach kursu Integracji Systemów dowiecie się Państwo, czym jest integracja systemów i jakie wyróżniamy jej rodzaje. Będziemy to robić poprzez tworzenie i rozbudowywanie aplikacji w oparciu o umiejętności programistyczne, które już Państwo posiadacie. Tutaj, na tym kursie, tym umiejętnościom nadamy nowy kontekst, nowe znaczenie. Aplikacja, którą będziecie tworzyć, z czasem będzie zyskiwała nowe funkcje i tym samym będzie się stawała coraz bardziej złożona. Będziemy do niej dokładać kolejne możliwe scenariusze korzystania z niej i tego, co możemy uzyskać faktycznie zasilając ją danymi i funkcjami. Szczegółowe informacje na temat sposobu oceniania, obejmujące to, co będzie oceniane, w jaki sposób i kiedy, zostały zamieszczone na stronie kursu. Na tą chwilę z mojej strony to wszystko. Zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami udostępnionymi na stronie kursu. Tymczasem z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.